Coraz chłodniejsze dni sprawiły, że strażnicy miejscy zintensyfikowali kontrolę domowych palenisk. Jak co roku sprawdzana jest jakość opału nie tylko w mieszkaniach, ale też na terenie przedsiębiorstw.
W tym roku podczas kontroli, które już rozpoczęliśmy od 1 października, ujawniliśmy co najmniej 4 sprawców, którzy wypalali rzeczy zabronione. To były m.in. odpady posamochodowe w niewielkim warsztacie na Glinicach, na Idalinie, również w niewielkim warsztacie elementy laminowane.
Jak zauważa Grzegorz Sambor, radomianie są coraz bardziej świadomi tego, co można wrzucać do pieca.
Najczęściej spalane są elementy lakierowane drewniane. To właściwie można powiedzieć główny element składowy tego wszystkiego, co kontrolowaliśmy. Tak naprawdę plastiki, jakieś elementy foliowe to już powoli nam odchodzą w zapomnienie. Mamy coraz większą świadomość tego, co należy palić w piecach. Także takie skrajne przypadki jak te buty, o których tak głośno było na Idalinie, to już myślę odeszły nam dawno w zapomnienie.
Strażnikom miejskim w kontrolach pomaga sprzęt latający. Dron wyposażony jest w stację badawczą SOWA, która analizuje próbkę pobranego powietrza. Jeśli normy zostaną przekroczone, właściciel paleniska może dostać mandat w wysokości 500 zł.